Cześć, witajcie, z tej strony Valduś, a to jest moje nowe konto w Fortnite. Pewnie się spytacie, Waldek, dlaczego zrobiłeś nowe konto? Mianowicie jakiś czas temu na Discordzie pisałem wam o tym, że będę chciał omówić wszystko w ratowaniu świata i też wpadłem na taki pomysł, żeby pokazać wam tą drogę od pierwszego levela mocy w ratowaniu świata do tego 130 właśnie na nowym koncie, gdzie po prostu będziemy sobie zdobywać różne rzeczy i generalnie postaram się rzeczywiście pokazać wam wszystko, wszystkie obrony burzowej tarczy, wszystkie wytrzymałościówki właśnie z poziomu takiego konta, które startuje od zera. Będzie to wymagające zadanie i generalnie wiem, że na tym kanale kiedyś powstały 3 filmy z serii od zera do bohatera, bo też kiedyś był taki pomysł, ale teraz po prostu chcę podejść do tego tematu na poważnie. Jeżeli chodzi o jakiekolwiek schematy bohaterów i inne różne rzeczy w ratowaniu świata, no to będą nagrywane z głównego konta, z tego tytułu, że po prostu na tamtym koncie mam wszystko, na swoim głównym, a na tym po prostu nie będę miał nic. Także moi drodzy, bez zbędnego przedłużenia kupujemy i rozpoczynamy nową przygodę. Dobrze moi drodzy, ratowanie świata mamy już kupione, odpalone. I teraz tak, w ogóle nie zapłaciłem za to dużo, 56,79 i teraz tak, moi drodzy, ostatnio czytałem artykuł, że Epic zmienia ceny fałdolców, zmienia ceny pakietów i ratowanie świata miało kosztować znowu 71,99. I teraz tak, nie wiem, czy oni już to wprowadzili, ale generalnie jestem bardzo zadowolony, że udało się jeszcze dorwać, powiedziałbym, kolejną kopię, kolejny w przyszłości magazyn trapów w tak niskiej cenie, że tak powiem, no bo na pewno to konto będzie magazynem gdzieś tam w niedalekiej przyszłości, tak myślę. Dobrze. Burza nadeszła bez ostrzeżenia. Ej, w ogóle ja wam powiem, że ciary mnie trochę przeszły, bo wyczuwam nostalgię 2017 rok. Końcówka. Patrząc na to, jak ta gra obecnie wygląda, no to to trochę wprowadza w nostalgię, nie? Jest ta historia, jest ta przygoda. Koniec świata. No, potężny koniec świata.
Czy ktoś mnie słyszy? Potrzebuję pomocy. Jestem tu całkiem sama. Ktoś mnie słyszy? Potrzebuję pomocy. Jestem tu całkiem sama. Ktoś mnie słyszy?
A to chyba Ray. W ogóle będzie to fajne, fajne doświadczenie, bo jeszcze sobie fabułę całą przypomnę, więc będzie to very git. Witamy w bazie głównej. O nie, potwory. Ja tam chyba Smashera słyszałem. W ogóle znaczek Wintertechu. Leci Smasher. No łapkę mu przeczasnęło, niedobrze.
Fortnite. Kocham Fortnite.
A, nie śpisz. Jak głowa? W porządku? Po tych schodach powinno się chodzić. Taka mała rada.
<laughs>
Zignoruj to. Dobra, nazywam się Ray. Jesteśmy wsparciem dowódcy. Albo bylibyśmy, gdybyśmy mieli dowódcę. A wniosek z tych ćwiczeń jest, że sami nie damy sobie rady z burzą.
O, małe robociki. Kevinobot i ten drugi bot, nie pamiętam, jak on się nazywał.
To nie ćwiczenia? Ta, no to wyjście stąd te potwory.
Larsbot? Były pakiety do kupienia.
Ważny fakt. Nasza misja miała zapobiec nadejściu burzy, czyli pora na plan B. Plan B. Jakieś pomysły? Cokolwiek? A? O, i to chyba będzie nasz plan B.
Tu Ramirez! Proszę o wsparcie!
Słyszę głośno i
O, Ramirez.
Ocaleńcy w niebezpieczeństwie! Nadciąga burza!
Momencik.
Tylko bez takich!
Przejdźmy do rzeczy. Co ty na to, by zająć się walką z siłami zła?
Robię to od 6 lat, moja droga.
Potrzebujemy dowódcy i ty się nadasz.
Od 6 lat. Z przerwami oczywiście.
Nie słuchaj go, poradzisz sobie śpiewająco. Łączę z naszym nowym dowódcą. Ekipa na pozycję.
Dawaj karabin, jazda.
Użyj przełącznika.
Logbot. Nie, nie Larsbot, przepraszam.
Znak dowódcy.
Logbot. Teraz sobie przypomniałem. No dobra, fajnie to wygląda, nostalgia.
Zaprowadź ocaleńców w bezpieczne miejsce.
Piękne to jest.
Słychać mnie tam? Musicie się pospieszyć!
Zrozumiano. Aktywuję systemy uzbrojenia i budowy. Gotowe!
No, wracamy do akcji. Mam tu na wprost grupę pustaków. A jak z naszą siłą ognia?
Sama zobacz.
Ale gnata dostałem, ja cię. No którno mogliby mi dać od razu? Przedstawienie pierwszego rywala, przepotężnego rywala. W ogóle jaki ja mam movement tu poustawiany, masakra. Jaki gigantyczny jest ten interfejs, masakra. Dobra, zrobimy sobie jedną rzecz, bo ja muszę sobie przede wszystkim zmienić sobie czułość myszy, bo jest za wysoka. Na pewno czułość celowania na 30 ustawię. Z tego tytułu, że dlaczego by nie? A może niech będzie 28 i 4, niech będzie. O, teraz zdecydowanie lepiej. Mogę sprintować? Jeszcze nie mogę. Okej.
Blokuję ci przejście? Spróbuj to
I klawiszologię będę musiał przestawić, to zdecydowanie. Po tej misji sobie na pewno ogarniemy klawiszologię, bo muszę mieć swoją klawiszologię. Zdecydowanie. Ty, mogę slajdować i mogę sprintować, super. Od razu. A mogę się wspinać?
Ramirez, tu zawsze jest
Nie mogę. Rampę? Otwórzmy skrzynkę. Dobra, dostałem miecz. Dostałem pułapkę.
Przyda ci się większa spluwa. I to znacznie większa.
Zbierz materiały. Znając życie. Zbierz materiały, zbieramy.
Trochę materiału. Spróbuj rozwalić parę drzew i samochodów.
Okej, troszkę amunicji, to się przyda. Powrozy w drzewach, zardzewiałe części mechaniczne z samochodów.
Przedmiotów.
Podoba mi się to.
Dobry wybór. Auta to świetne źródło metalu, mechanicznych części oraz śrubek i nitów.
Przeszukamy to sobie, dlaczego by nie. Na cegiełkę też sobie zbiorę. Dlaczego by nie?
Dobra, to wszystko, czego potrzebujemy do stworzenia broni. Otwórz ekwipunek, kliknij ikonę broni palnej, wybierz broń i stwórz ją.
Dobrze, już zrobiłem, już zrobiłem.
Położenie fortu zaznaczyłam ci na mapie. Ruszajmy na ratunek tym ocaleńcom.
No i mamy też ten nasz fort z tego, powiedziałbym z trailera. No idą, idą husky. Idą niszczyć wszystko. Muzyka epicka oczywiście, bo to wiadomo, musi coś takiego być, trochę dramaturgii na samym starcie. Dlaczego by nie? Udaj się do fortu, broń fortu.
Pozbądźmy się tych pustaków.
Ależ potężny damage. Bije 30 damage'u. Dobrze, 20 sekund do obrony. Ty chyba nic nie zepsujesz tutaj, przyjacielu, co? Nawet nie muszę zbytnio strzelać tutaj. Bo one i tak nic nie zrobią. W sumie obrońcy tu wszystko ogarną.
Nadal jestem najlepsza.
Dobrze, zbierzmy trochę maców, to się przyda. Od razu. Nie
Spokojna głowa. Możemy. Rozstawmy teraz
ma co czekać, bo to potem będzie przydatne.
Dostanie się do środka, umieść pod drzwiami pułapki.
Dobra, Y pułapki.
Dzięki tym pułapkom zyskamy trochę czasu.
No na pewno. A co to w ogóle jest?
Ocaleńców.
Wejdź do bunkra. Dobra, no to wchodzimy i zobaczmy. Z tego co kojarzę, to tu będzie skrzyneczka i będziemy chyba zaraz odpalali. O, RPG dostałem. Miło.
Ramirez? Mam tu jakieś dziwne odczyty. Wiesz może, co jest za tą ścianą? Świetnie.
O, darmowy metal, darmowy metal. I śrubki, to się przyda.
To tu przez cały czas było? To jakiś pocisk albo rakieta.
Raczej jakaś rakieta. Zaraz, chwila! To jest rakieta z tych super tip-top! Z satelitą na pokładzie! Dzięki satelicie będziemy mogli przeprowadzić Ramirez i ocaleńców do bazy głównej.
Czyli trzeba ją odpalić.
Dobrze, wystrzelamy rakietę i będziemy zaraz bronić. To na pewno. Dobra, mamy to. Troszkę amunicji, na pewno. To się przyda, ale powiem wam, klawiszologia to muszę ją jak najszybciej przestawić, bo to masakra. Tragedia. Mamy blue glut. To się przyda. Na stówkę to się przyda. Z tego tytułu, że no, żeby odpalić blue glut, żeby odpalić cokolwiek w ratowaniu, trzeba mieć blue glut. Więc to jest taka podstawa, o której prawdopodobnie wszyscy gracze wiedzą. Because why not? Dobra. O, zdobyłem niebieską broń. W ogóle warto takie rzeczy tu przeszukiwać. Z tego tytułu, że zawsze są jakieś ciekawe rzeczy, a na przykład takie oto niebieskie bronie będę mógł sobie na spokojnie potem przepalić w materiały, więc zdecydowanie to jest to dobra sprawa, że tutaj trochę wlazłem, trochę exploringu z gierek. Dobra. Jeszcze tutaj, jeszcze więcej amunicji. Tu już od razu jakieś grzybki mi się pojawiły. I like it so much. Jeszcze tutaj jakaś beczuszka. Proszę bardzo, jeszcze troszkę tych części i tu chyba nic więcej nie ma. Dobra. Próbujemy wystrzelić rakietę. Mamy blue glut i idą moby.
Nie, a teraz szybko na zewnątrz, bo spalą cię płomienie z rakiety.
Idą pustaki.
Musimy bronić rakiety aż do startu.
Nadciąga kolejna fala! Potrzebuję wsparcia!
No biegnę, biegnę, biegnę. Ty, a tu coś jest do przeszukania?
Co to do diabła jest?
Smasher! Ja już stąd go słyszę.
Wynocha! Wycofać się!
Wrum, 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 wu, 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 wu. O, przyszedł, rozwalił. Hyc.
Wrogowie bronić ocaleńców.
W ogóle ja wam powiem jedną ciekawą rzecz. Czemu tego nie ma jako schemat jakiejś pułapki czy coś? To by było fajne, ale niestety tego nie ma. Dobrze, minutę muszę tego bronić. Ty, ja mam te fajerwerki. Hehe. Happy birthday. <laughs> To jest badziew totalny. Ale coś tam damage'u bije, nie powiem, że nie. A ja to muszę bronić. Niedobrze. Minuta 15. To ja może sobie jeszcze jedne, jeszcze sobie dwa trapy postawię. Ciekawe, czy to w ogóle same te pułapki tu dadzą radę. Powinny. Stanę sobie tutaj. Ej, fajnie tu strzela. Czemu tego nie ma w normalnej gierce?
Broń portu!
No bronię, bronię, bronię.
Nalot będzie gotowy za 10 sekund. To mi się podoba. Dowódco, wsparcie z powietrza gotowe.
F1? Ja nie mam F1 na klawiaturze. Ty, no musiałem dwa klawisze kliknąć, żeby F1 machnąć. <laughs> Nie mam F1 na klawiaturze. Zabawne. 60% klawiatura, I like it so much. Idź. 10 sekund do startu. Jakieś macy tu są? Nie ma zbytnio. Okej. I rakieta wystrzelona. Super. Także mi pierwszą misję żeśmy zrobili. Podoba mi się to. Łup. I wyleciała. I pustaka też w kosmos żeśmy wywalili.
Gdy tylko satelita zacznie nadawać, sprowadzamy was.
Ej, w ogóle jestem ciekawy, czy z tego pakietu są jakieś itemy do ratowania świata, bo chyba z tego co kojarzę to nie, bo tam jest tylko skinek, fałdolce i coś jeszcze. Więc a fałdolce są zadania dzienne, więc zanim my je odblokujemy, to będziemy musieli zrobić pierwszą obronę burzowej tarczy w kamiennym lesie.
Zobaczmy, na pewno nie jest tak źle. O, ojej, fatalnie, nie miałam racji. O, no to super, oni są też w Kosmosie, ale tym zajmiemy się później.
No dobra, pierwsza misja zrobiona. Dostałem za to łup czwartego poziomu. Dostałem dwa schematy. 120 tysięcy expa do karnetu bojowego dostałem za zrobienie samouczka. Dostałem <laughs> 120 kloka, także brzmi to bardzo, bardzo dobrze. I teraz tak, moi drodzy, na tym sobie zakończymy. Z tego tytułu, że powiedzmy też chcę, żeby te filmy z tego konta były regularnie, więc powiedzmy w następnym filmie będziemy robić obronę burzowej tarczy 1, która nie będzie zbyt długa i zagramy pewnie sobie jakąś misję z tego tytułu, że po prostu będziemy musieli zrobić pierw fabułę, żeby móc odblokowywać inne rzeczy. Za dzisiejszą uwagę wam dziękuję i teraz tak, moi drodzy, wszystkie filmy z tej serii będą w osobnej playliście z tego tytułu, żeby było łatwiej je wyszukiwać i ewentualnie łatwiejsze będzie wyłapywanie z tej serii jakichś tam treści. Także generalnie bardzo wam dziękuję za uwagę. Zostawcie łapkę w górę, suba na kanale i widzimy się w kolejnych filmach bądź na streamach, także trzymajcie się i do następnego, bye!